5G jest bardzo uniwersalnym systemem i tak naprawdę technicznie, od strony techniki adresuje wszystkie branże, które mają potrzebę dostarczenia informacji z punktu jednego do punktu drugiego w sposób bezprzewodowy. Także tutaj mamy naprawdę duże pole do zaadresowania. W tym momencie na topie są te branże, które wymagają dużej przepływności, dużej pojemności. Tu mówimy na przykład o szerokopasmowym dostępie do internetu czy o usługach streamingu. Za chwilę na topie będą branże, które wymagają bardzo niskich opóźnień, opóźnień pakietów, czyli wymagają szybkiej reaktywności systemu na zmiany w otoczeniu. Proszę sobie wyobrazić autonomiczne pojazdy, które muszą reagować w odniesieniu do sytuacji dynamicznej, która się dzieje na drodze. I na przykład moje auto, które skręca w bok, jednocześnie z tym skrętem wysyła sygnał do aut jadących obok. Tutaj nie ma mowy o opóźnieniu pakietu dłuższym niż kilka milisekund, po to, aby po prostu nie nastąpiła kolizja. I trzecim takim rodzajem usług, które możemy budować na 5G, są usługi IoT. Usługi wymagające modemów, sensorów małych, niskomocowych i komunikujących się bardzo, bardzo małymi paczkami informacji. Te sensory możemy sobie wyobrazić, ich obecność dosłownie wszędzie dookoła nas, również w naszej odzieży, w butach. Tam jest bardzo dużo informacji dotyczących naszego sposobu życia. Na przykład to, jak stajemy, jak chodzimy, na której części stopy stajemy i takie rozwiązania też już gdzieś tam powolutku wchodzą. Ale nie to jest najważniejsze w 5G. W 5G najważniejsze jest to przede wszystkim, że znacząco obniżamy próg wejścia i dzięki temu uruchamiamy próg wejścia do korzystania, do monetyzacji z systemu. I przez to uruchamiamy oddolnie kreatywność ludzką, bo więcej osób, więcej firm, więcej instytucji może stać się udziałowcami tego systemu. I to jest podstawowa rzecz. Ona pozwala zapomnieć nam o poszukiwaniu świętego grala wszelkich generacji systemu, czyli tak zwanej killer application. Jeżeli pozostawimy ludziom możliwość skorzystania z tego systemu, oni znajdą killer application.